Siemanko, jestem Agnieszka i jestem dzisiaj z Kubą,
No cześć, ja jestem programistą.
a ja jestem marketingowcem. I dzisiaj będziemy Wam opowiadać o stronie Xminer. Jest to strona bardzo wysoko technologicznie zaawansowana, która zajmuje się kryptowalutami. I chcemy Wam przekazać takie podstawowe tipy na temat designu, jak taką stronę ym, przedstawić y, przeciętnemu Kowalskiemu. <laughs>
Zapraszamy do oglądania. To tak, dostaliśmy takie zadanie od Łukasza. Yy, Mieliśmy się skupić na trzech yy, najważniejszych celach. Yy, Było to zwiększenie ruchu na stronie. Yy, Udało nam się to zrobić właśnie z, we współpracy z Agatą Tekściarą yy, i stworzeniu mega kopii, yy, które było skierowane właśnie na S E O związane z koparkami kryptowalut. Do tego mieliśmy ogarnąć Łukaszowi temat kontaktu z nim przez jego klientów i tym samym oszczędzić mu czas. Sprawdźcie sami, jak się udało.
Okej, cześć. No to tutaj mamy Xminera, to jest strona główna. Tutaj właśnie się pokazuje pierwszy raz, kiedy się stykamy z biznesem Łukasza, który właśnie stoi za firmą Xminer. I tutaj jest bardzo ważne rozróżnienie. Mamy tutaj dwie, dwa przyciski w Hero Section, które są Call to Action, które nas przekierowują dla dwóch grup odbiorców, ponieważ Łukasz zajmuje się dwiema właśnie grupami, początkującymi inwestorami, którzy o kryptowalutach prawdopodobnie słyszeli gdzieś kiedyś, ale jeszcze nie do końca wiedzą, co to jest, oraz grupę dla inwestorów. I tutaj jest właśnie już dla osób, które wiedzą, o co chodzi, które mają konkretne fundusze, wiedzą, z czym to się wiąże i chcą kopać krypto. Więc tutaj mamy dwa typy efektów na przyciskach. Właśnie tutaj jest taki, a tutaj jest taki i na każdym jest inny i to był pomysł Agaty z Agata Design. Natomiast była to świetna robota Kuby, który to wszystko zaprogramował, tak żeby to pięknie wyglądało, więc dobra robota. <laughs>
Wejdźcie na stronę i pomachajcie, bo to naprawdę jest przyjemne.
<laughs> Tak, to jest bardzo satysfakcjonujące. Dobra, to lecimy na stronę dla początkujących.
Pyk.
Będzie to oczywiście zupełnie inny rodzaj kontentu niż kontent dla inwestorów i tutaj właśnie mówimy o tym, czym są kryptowaluty i mówimy o tym głośno i w Helvetice. <laughs> To jest bardzo ważne. Absolutnie fenomenalne kopie Agaty Tekściary. Tutaj po prostu wszystko jest głośno w Helvetice, wszystko, wszystkiego się można dowiedzieć, zwłaszcza o tak skomplikowanym temacie, jakim jest krypto, więc bardzo polecamy. I mówimy o takich najbardziej podstawowych pytaniach, które osoby mogą mieć, kiedy wchodzą pierwszy raz na stronę, więc dlaczego warto zainwestować, jak wybrać koparkę, gdzie szukać pomocy w razie gdybyśmy byli zapłakani i nie wiedzieli, co się dzieje, bo to skomplikowany temat. Łukasz ma dużo chusteczek, polecamy.
I jak już koparki są, ale się nic nie dzieje, to w tym momencie też można się dowiedzieć, co zrobić w takiej sytuacji. Więc to jest taka naprawdę bardzo podstawowa sekcja z najważniejszymi informacjami dla, dla osób, które nigdy w życiu nie miały z tym styczności. I teraz w związku z tym, że mamy naszą piękną stopkę, możemy z niej skorzystać i przejść do części dla inwestorów również. No i tu już mamy część dla przedsiębiorców. Tutaj są najważniejsze informacje dla osoby, która już chce zainwestować w jakąś koparkę i zastanawia się, czy to Xminer jest tym miejscem, w którym chciałby to zrobić. Tutaj mamy też najważniejsze rzeczy dotyczące oferty, więc jest to nie tylko kwestia tworzenia samej koparki i jej serwisowania, ale też obsługa kolokacji, czyli umieszczenia takiej koparki w bezpiecznym miejscu, żeby mogła tam sobie spokojnie pracować i, i kopać, <laughs> i żeby jej nikt nie przeszkadzał. Jest tak, pełna obsługa i są szkolenia też, co jest bardzo ważne, bo w tym temacie trzeba się ciągle doszkalać, bo to się zmienia co trzy minuty. No i tutaj jest bardzo ważna rzecz pod względem marketingowym. Tu jest coś, co już sprawia, że ktoś może dokonać zakupu tak naprawdę, albo przynajmniej zapytania ofertowego, jeśli chodzi o koparki. Taki właśnie kreator, o którym za chwilę powie nam Kuba, jak to wygląda, jak to działa, bardzo, bardzo pomaga w dokonaniu pozytywnej decyzji, jeśli chodzi o sprzedaż. Kuba, twój głos.
Jedziemy, dobra. Tak, Łukasz ma mega dużo na głowie i strona miała pomóc mu oszczędzić sporo tego czasu, jednocześnie zyskać potencjalnych klientów. I właśnie rozmawiając z nim na temat projektu strony, zaproponowaliśmy takie rozwiązanie, dzięki któremu osoby, które wchodzą na jego stronę, mogłyby skonfigurować sobie koparkę, jednocześnie dowiadując się, jakie to są koszty i zobaczyć też, jak się przygotować do, do rozmowy właśnie z Łukaszem. Zintegrowaliśmy to z całym, z, z całym takim newsletterem i, i mailem Łukasza, dzięki czemu on nie musi myśleć o tym, kiedy i kto do niego pisze, bo wszystko jest przekierowane do skrzynki i ładnie segregowane do poszczególnych folderów. Także jeśli chodzi o kreator koparki, to składa on się z pięciu kroków. W zależności od tego, jaki typ koparki, jakim typem koparki jesteśmy zainteresowani, czy jest to A S I C, czyli dedykowane rozwiązanie takie, takie obliczeniowe, czy może koparka oparta o karty graficzne. Jak nie jesteście w temacie, to polecam poczytać, bo no, niesamowicie ciekawa dziedzina I T, powiedzmy, i też inwestowania. Jak chcemy sobie wybrać liczbę koparek, to oczywiście możemy pójść grubo, ale może nie przesadzajmy.
Idź na całość, idź na całość.
Dobra, wracamy, sorry, musimy iść na całość, dobra.
<laughs>
Idziemy z czterema. Ok, jeśli chodzi o liczbę kart graficznych, bo wybraliśmy, że mamy koparkę w oparciu o karty graficzne, to pójdźmy w wielokrotność jakiejś czwórki, niech to będzie, nie wiem, jakaś powiedzmy dwunastka, jak już na całość to jedziemy po całości. Ok, i ile mocy łącznie potrzebują Twoje koparki? To zwróćcie uwagę, że naprawdę te liczby mogą być potężne. W przypadku tych czterech koparek, no to pójdźmy coś, coś myślę koło trzech koła. Zwróćcie też uwagę, że właśnie tak zaimplementowaliśmy ten kreator, że on cały czas nawiązuje do kolorystyki strony, więc nawet te właśnie tutaj slidery, czy te poszczególne batony, wszystko nawiązuje wciąż do brandu Łukasza. Także po kliknięciu i podsumowaniu tej konfiguracji, no możemy zobaczyć, że to nie jest tani biznes i możemy zobaczyć taką, takie podsumowanie tej naszej oferty dla nas. No jeśli wzięliśmy pod uwagę cztery koparki aż, które mają po dwanaście kart graficznych, to jest kawał, kawał maszyn, bo to jest, no, no, no spójrzcie po prostu na łączną moc takich koparek, to są ze trzy jakieś mocne stare spawarki, tak, tak na oko, nie zna, nie zna się na tym dokładnie, ale po prostu bardzo sporo prądu to żre, dlatego też utrzymanie takiego pakietu to są spore pieniądze, ale dlatego też, no żeby uświadomić potencjalnego inwestora, stworzyliśmy taki konfigurator i wprowadzając następnie dane nasze osobowe tutaj i zgadzając się z polityką prywatności strony Łukasza, jak wyślemy, to Łukasz otrzyma taką, taką konfigurację i kontakt do nas na maila. Super to przyspiesza dwóm stronom, zarówno potencjalni inwestorzy mogą sobie szybko podejrzeć, jak dużo taka konfiguracja kosztuje i skontaktować się z Łukaszem, a Łukasz dzięki temu ma w jednym miejscu wszystkie możliwe takie zapytania ofertowe, co mega mu to pomaga w biznesie.
I oszczędza dużo czasu, bo nie musi każdego klienta osobno uświadamiać, ile to kosztuje, jak to wygląda, co może być, dlaczego tak, a nie inaczej. Wszystko jest w konfiguratorze zrobione, jest.
Stronę stworzyliśmy swoją drogą, stworzyliśmy właśnie w Gatsbym, czyli, czyli takim frameworku opartym o React, dlatego też nie byliśmy ograniczeni pod żadnym względem. Dlatego też możecie zobaczyć, że trochę daliśmy tutaj czadu z designem, który jest dedykowany, każdy krok no, możemy zrobić dosłownie jak nam się to zamarzy i jest cały czas spójny z designem, więc nie ogranicza nas tu żadna wtyczka, plugin, bo wszystko było pisane przez nas od zera. Właśnie tak stworzyliśmy stronę dla Łukasza z Xminer. Głównym celem tej strony była właściwie oszczędność czasu i, i równocześnie podkręcenie biznesu Łukasza. Jesteśmy pewni, że nam się to udało, bo jesteśmy w regularnym kontakcie z Łukaszem i wiemy, że tam skrzynka mailowa puchnie, puchnie w szwach, z czego się cieszymy. Jakbyście chcieli zobaczyć, jak działa strona, bo my jesteśmy z niej mega dumni, chodzi, chodzi bardzo szybko. Stworzyliśmy ją w oparciu o Gatsby'ego, więc nieraz, nieraz jeszcze opowiemy o tej technologii, my się tym mega jaramy. Sami zobaczcie, jak według Was ona dobrze działa.